Czekamy na naszego kumpla, który ma nas tutaj odebrać. Zobaczymy, co będzie się działo.
Jesteśmy umówieni, także na pewno.
Słuchajcie, podróż nie była krótka, ale była przyjemna. Tak?
Jak widać,
Była przyjemna.
się z tego dowiedzieć nie da swojstwo.
Sytuacja wygląda tak.
Jest.
Pociąg odjechał, siedzimy tu już z pół godziny. Petry nie ma.
Zobaczmy sobie, która jest godzina, co przede wszystkim, bo mamy troszkę spóźnienia. Nasza przewodniczka się nie pojawiła.
Tak. Petra miała nas odebrać, Petry nie ma i nie odbiera telefonu.
To co?
Tak, Piotrek, ja szukam hostelu,
Ty szukaj hostelu, ja wchodzę oczywiście, co się robi, jak się ma za dużo czasu.
a ty szukaj ludzi w Pradze.
Wchodzę na Face'a, czekinuję się i zobaczymy, kto nam może pomóc. Dobra. Sygnał poszedł w świat. Jeśli ktoś jest w tej okolicy, zobaczy, że jesteśmy tutaj i jesteśmy w kropce, mam nadzieję, że przyjdzie nam z odsieczą.
Cześć, jak się macie super?
Co ty tu w ogóle robisz przede wszystkim?
No właśnie widziałem na Facebooku, że macie jakieś problemy.
No mamy, znaczy już nie mamy, mam nadzieję.
Słuchajcie, ruszamy, wychodzimy z dworca i od razu same atrakcje na drodze was spotkają.
Halleluja.
Przede wszystkim coś dobrego do jedzenia na początek, a później wymyślimy dalsze rozwiązanie problemu.
Spać nam się nie chce.
Ruszamy!
Dobra, śmigamy.
Ruszamy!
Może tamtym zejściem.